Jest sobie taka kulturka malutka i cichutka, nie wychyla się i nie krzyczy. Patrzy i słucha, obserwuje, czasami coś powie lub nie reaguje. Smutna jest, bo ludzie jej nie chcą, co za wyrachowanie. Ile można czekać?
Witam pięknie i serdecznie wszystkich aniołów ziemskich. Mam nadzieję, że wszyscy później kiedyś będziemy już niedługo, a najlepiej za jednego życia skończyć z tą powłoką cielesną i stać się już aniołem w niebie. Niedużo nam zostało, niektórym tam 60 lat, niektórym tylko 3 lata, a niektórym troszkę mniej lub więcej. Więc witam Was w systemie miłości kultury. Ojciec Pio powiedział mi taką wspaniałą rzecz, że cała nasza doskonałość, nasza duchowość zaczyna się od kultury. A potem cnoty i tak dalej, i tak dalej. Kultura też ma cnoty, ale takie jakby jeszcze nieidealne. Więc bez kultury nawet nie możemy mówić o podstawowej duchowości. To, że chodzimy do kościoła, że słuchamy kazań, że słuchamy jakichś tam w miarę duchowych polityków, czy jakichś innych nawiedzonych ludzi, <laughs> którzy gromią ludzi tym, że są grzesznikami i tak dalej, i tak dalej. To zapomnijmy o tym. Najpierw musimy nauczyć się kultury. To jest podstawa i ojciec Pio o tym mówił. Zaczynamy od kultury. Bez kultury nie ma drogi do żadnej wiedzy, do żadnej duchowości. To jest ideał. Oczywiście dążenie do ideału. Więc kultura to podstawa. Oczywiście, że kultura nie oznacza też, że nie mamy przebaczać, że jesteśmy miłosierni, że kochamy, ale też nie oznacza, że nie widzimy prawdy, nie obserwujemy jej, nie jesteśmy krytyczni, bo jesteśmy krytyczni. Kultura oznacza też krytykę. Jak ktoś namaluje jakieś bzdury na przykład, <laughs> jakieś taki i potem mówi, że jest wielkim malarzem, to nikt tego nie przyjmie, bo krytyka artystów i różnych ludzi powoduje, że to nie jest jakieś dzieło wielkie, więc krytycznym trzeba być. Jeśli mówisz, że jesteś święty, a robisz zupełnie coś innego, jesteś krzykaczem, buńczucznym, pełno w tobie pychy i dominacji, no to nie jesteś. Będą cię wszyscy krytykować. Tak to wygląda. Więc kultura to również pomyłki, bo wszyscy się mylą i wszyscy też grzeszą, ale kultura to uznać swoje pomyłki, swoje błędy i popatrzeć na rzeczywistość okiem miłosierdzia Bożego również. I okiem pokory, jaką powinniśmy zdobyć, bo ona jest najważniejsza w naszym życiu. Pokora, czyli to, co Fula mówiła, <laughs> fajnie to porównała, Fula Horak, do której jeździłem dziesiątki razy. Po korze mózgowy jest, <laughs> czyli po korze mózgowej jest dopiero duch. Pokora. Po korze mózgowej jest dopiero duch. Bo ciało to nie jest duchowe. Ono jest fizyczne, a duch jest zupełnie czymś innym. Tak samo jak sztuczna inteligencja jest zupełnie czymś innym niż duch. Bo ona tylko bazuje na wiedzy z tego świata, chociaż się odnosi do wieczności, ale to tylko w sposób taki fantazyjny. Okłamuje często, nie mówi prawdy do końca, bo on czerpie tylko z tego, co jest tutaj w tym świecie. A w tym świecie jest bardzo dużo wielkich bzdur. <clears throat> To mi zresztą ojciec Pio mówił, a nie tylko, Jezus też o tym wspominał. Więc kultura to również to jest coś pięknego. To nie jest wścibskość i ciągle jątrzenie komuś w duszy, w jego umyśle i cały czas podejrzewanie kogoś o jakieś złe intencje, o jakieś zło. Nie, wścibskość, zresztą ojciec Pio też mi powiedział, pytałem o parę osób kiedyś na rozmowach, powiedział mi, że są wścibscy. Po prostu wścibscy. Nie mają kultury, nie mają ducha, tylko są wścibscy. I to też warto powiedzieć i rozeznać w swojej duszy, czy jestem wścibski, czy jestem kulturalny. Czy ufam, czy krytykuję tylko na okrągło. Bo ufność jest piękniejsza, nawet jak się pomylisz. Nawet jak ci ktoś przyłoży przez plecy czymś, <laughs> to lepsze jest to, ta ufność, niż wścibskość, bo wścibskość prowadzi do zawiści, a w końcu do pychy. Przeczytam kilka myśli z trzeciego tomu.
Dusza wplątana w prawa natury materialnej często gubi kierunki, nie wie nawet, czego ma szukać. Zachowawczo zaczyna tymi prawami zarządzać, budując nad wszystkim nieograniczoną władzę. Umysł zawładnięty koncepcją materialną pokazuje, jak niskiej kultury duchowej jesteśmy. Istota i poznanie polega na tym, by wyrwać się spod praw ludzkiej psychologii i przyjąć prawo boskie, oparte na doskonałej miłości i tolerancji. Miłosierdzie nie oznacza braku sprawiedliwości. Nie, absolutnie. Każdy w sumieniu wie, czy robi dobrze, czy źle. Dlatego ideałów komunistycznych, liberalnych, mafijnych, sekciarskich typu rób ta co chce, ta wcześniej czy później spotka wielkie miłosierdzie sprawiedliwości. Odpowiedzą za swoje zbrodnie konkretne, fizyczne i zbrodnie demoralizujące świadomość wolnych, niewinnych aniołków na ziemi. Reinkarnacja załatwi sprawę. Jednak pocierpieć w czasie kolejnego życia trzeba będzie. Za złą wolę oraz płochą i bezmyślną świadomość szanse są. Brama nieba nie jest zamknięta na wieki. Zawsze otwarta, otwiera się dla nawróconych przez pokorę i szlachetność najpiękniejszą. I ostatnia myśl. Opiekunowie czuwają, nie pozwalają, by nas zepsuć. Ojciec Pio powiedział mi, że nawet gdybym nagrzeszył dużo, to i tak swoją misję wypełnię. Dodał, tak mi obiecał Bóg i dotrzyma słowa. W tym kiepskim świecie Jezus też grzeszył. Inaczej by nas nie zrozumiał. Też grzeszył w innym pojęciu, nie takim jak my to rozumiemy. Nie był jakimś tam <laughs> rozpustnikiem i chodził i tam głupoty opowiadał, tak jak dzisiejsi ludzie. Nie. Każdy grzeszy, choćby nawet deptał ludzi, jadł mięso, to jest w jakimś sensie też grzech, bo zabijamy i tak dalej. Ale to trzeba inaczej zrozumieć, filozoficznie, bardziej duchowo. Wszyscy tu grzeszą. Ojciec Święty Paweł też powiedział, wszyscyśmy tu zgrzeszyli. Nie tylko Adam i Ewa. Wszyscy. To tyle na ten wieczór.
Jest sobie taka kulturka, malutka i cichutka. Nie wychyla się i nie krzyczy, patrzy i słucha, obserwuje. Czasami coś powie lub nie reaguje, smutna jest, bo ludzie jej nie chcą. Co za wyrachowanie. Ile można czekać? W końcu ktoś ją dostrzeże, doceni i zastosuje. Kultura serca jest jak marzenie. Człowiek wówczas miły jest i dostępny, a nie wiecznie nadęty. Ludziki kochane, proszę, zauważcie kulturkę. Ona tak bardzo was prosi, jest dostępna tuż obok. Wulgaryzmy nic nie dają, tylko obniżają wartość i deprawują. Kultura serca jest jak marzenie. Człowiek wówczas miły jest i dostępny, a nie i wiecznie nadęty. Życzliwość i uprzejmość to piękne cnoty. Dołóżmy empatię i altruizm, wówczas będzie więcej ciepła i miłości, braterskiej jedności. Dzień dobry, dziękuję i przepraszam. Proszę wybacz i nie przeklinaj. Żyjmy najlepiej jak umiemy, rozsądnie, uważnie i zabawnie. Kultura serca jest jak marzenie. Człowiek wówczas miły jest i dostępny, a nie wiecznie nadęty. Kultura serca jest jak marzenie. Człowiek wówczas miły jest i dostępny, a nie wiecznie nadęty.